Każdego ranka ta sama chaotyczna rutyna. Przeładowane harmonogramy, nieustanne powiadomienia, nieskończone listy zadań. Biegałem w te i z powrotem, próbując zrobić wszystko naraz. Przygotowywałem kawę, jednocześnie odpowiadając na e-maile, oglądałem filmy, podczas gdy organizowałem dokumenty, rozmawiałem przez telefon, próbując jednocześnie posprzątać dom. Pod koniec dnia uczucie zawsze było to samo. Całkowite wyczerpanie i wrażenie, że nic nie zostało naprawdę dobrze zrobione. Mój dom? Idealne odzwierciedlenie tego zestresowanego umysłu. Przedmioty wszędzie, szuflady przepełnione, nieuporządkowane szafy. Gdy po raz trzeci w tym samym tygodniu zgubiłem klucze, zrozumiałem, coś musiało się zmienić. Rozpacz przekopywania każdego zakątka domu, będąc już spóźnionym na ważne spotkanie, sprawiła, że zatrzymałem się i spojrzałem na chaos dookoła z nową perspektywą. To nie był tylko problem organizacji fizycznej, to było bezpośrednie odzwierciedlenie mojego roztargnionego umysłu, niezdolnego do pełnej koncentracji na jednym zadaniu. Przemiana rozpoczęła się, gdy natknąłem się na stare japońskie zasady. Całkowita koncentracja na jednej czynności naraz. Nie chodziło tylko o organizację przedmiotów, ale o całkowite przekształcenie mojego sposobu istnienia w świecie. Odkryłem, że najbardziej harmonijne przestrzenie nie są tworzone przy użyciu drogich mebli czy wyszukanej dekoracji, ale poprzez obecność i uważność w każdym geście. Dziś chcę podzielić się tym, jak ta praktyka przekształciła nie tylko mój dom, ale każdy aspekt mojego życia. Pokażę 7 zasad, które poznałem i jak zastosowałem je w każdym pomieszczeniu, zamieniając chaotyczne otoczenie w prawdziwe sanktuarium pokoju i funkcjonalności. Zmiana była tak głęboka, że teraz mogę znaleźć cokolwiek w kilka sekund. Budzę się z jasno określoną myślą i zasypiam z spokojnym sercem. Kiedy zacząłem praktykować koncentrację na jednej czynności, moje pierwsze odkrycie było zaskakujące. Zdałem sobie sprawę, że nigdy tak naprawdę nie widziałem swojego własnego domu. Zawsze przechodziłem przez pomieszczenia z umysłem w innym miejscu, gromadząc przedmioty bez świadomości, tworząc bałagan nieświadomie. Pierwszym krokiem było po prostu zatrzymanie się i obserwowanie każdej przestrzeni, jakbym widział ją po raz pierwszy. Wykonałem prostą ćwiczenie. Usiadłem w milczeniu w każdym pomieszczeniu na 5 minut, po prostu obserwując. W mojej sypialni zauważyłem szuflady, które ledwo się zamykały. Tak były pełne. W kuchni zobaczyłem szafki wypełnione przyborami, których rzadko używałem. W salonie zidentyfikowałem powierzchnie pokryte przedmiotami, które nie miały wyraźnego celu. Ta uważna obserwacja była odkrywcza. Nie dało się zmienić czegoś, czego nawet nie widziałem wyraźnie. Drugą zasadą, której się nauczyłem, była wartość pustej przestrzeni. W tradycyjnych japońskich wnętrzach pusta przestrzeń jest tak samo ważna jak obecne przedmioty. Zacząłem dostrzegać puste obszary nie jako miejsca do wypełnienia, lecz jako istotne elementy, które pozwalają każdemu przedmiotowi oddychać i wypełniać swoją funkcję w pełni. Rozpocząłem proces selekcji przedmiotów z prostym pytaniem, czy to przynosi mi rzeczywistą korzyść, czy jedynie zajmuje miejsce? Byłem zaskoczony, gdy zrozumiałem, ile rzeczy zachowywałem z nawyku, strachu przed przyszłą potrzebą lub przestarzałego emocjonalnego przywiązania. Z każdym przedmiotem, który świadomie usunąłem, czułem narastającą lekkość, jakby uwolniona przestrzeń fizyczna tworzyła także więcej miejsca w moim umyśle. W mojej szafie zmniejszyłem ilość ubrań o połowę, zostawiając tylko te, które naprawdę nosiłem i które ze sobą pasowały. Efekt był natychmiastowy. Więcej miejsca w szufladach, mniej czasu spędzonego na zastanawianiu się, co założyć, mniej nagromadzenia brudnych ubrań. Zdałem sobie sprawę, że posiadanie mniejszej ilości opcji nie oznacza ograniczenia, lecz wolność. W kuchni usunąłem podwójne akcesoria oraz urządzenia, z których korzystałem rzadko. Przearanżowałem szafki tak, aby codzienne przedmioty były w zasięgu ręki, a rzadziej używane umieściłem w wyższych półkach. Każda szuflada zaczęła mieć swoją określoną funkcję, z prostymi przegrodami, które pozwalały wszystko widzieć i łatwo dostępować. Przygotowanie posiłków stało się bardziej płynne, prawie jak spokojny taniec, zamiast świątecznego, gorączkowego poszukiwania zagubionych utensyliów. W łazience pozbyłem się przeterminowanych produktów, nagromadzonych próbek oraz przedmiotów, których nie używałem regularnie. Ograniczenie do samego niezbędnego przekształciło moje poranki. Bez wizualnych rozpraszaczy dziesiątek produktów, moja poranna rutyna stała się płynna i bez wysiłku, pozwalając mi rozpocząć dzień z większym spokojem i klarownością umysłu. Trzecim zasadą, którą wprowadziłem, było nadawanie każdemu przedmiotowi stałego miejsca. Zauważyłem, że znaczna część codziennego bałaganu brała się z braku przypisanych miejsc dla rzeczy. Zacząłem obserwować swoje nawyki i naturalny przepływ w domu, umieszczając przedmioty tam, gdzie naturalnie bym ich szukał. Klucze zyskały małą dekoracyjną miseczkę przy drzwiach. Ważne dokumenty zostały poukładane w specjalnym segregatorze w pierwszej szufladzie biurka. Regularnie używane leki znalazły swoje miejsce w łatwo rozpoznawalnym pudełku w szafce łazienkowej. Ta prosta praktyka usunęła codzienną frustrację związaną z poszukiwaniem niezbędnych przedmiotów i znacznie zmniejszyła nagromadzenie rzeczy na stołach i blatach. Czwartą zasadą było wprowadzenie rytmu natury w organizację domu. Obserwowałem, jak pory roku naturalnie się zmieniają, przynosząc różne potrzeby. Stworzyłem nawyk reorganizacji przestrzeni na początku każdej pory roku, dostosowując środowisko do nowych okoliczności. Zimą koce były bardziej dostępne. Latem lekkie ubrania zyskiwały pierwszeństwo w szafie. Ta praktyka sezonowego reorganizowania stała się rytuałem odnowy.
Zamiast nudnej czynności przekształciła się w moment ponownego połączenia z przestrzenią i naturalnym cyklem czasu. Każda zmiana wprowadzała nową energię do domu i mojego życia. Piątą zasadą było uznanie znaczenia małych, codziennych działań. Zrozumiałem, że utrzymanie porządku zależy mniej od dużych, okazjonalnych porządków, a bardziej od drobnych, stałych gestów. Rozwinąłem nawyk, aby nigdy nie opuszczać pomieszczenia bez zabrania ze sobą czegoś, co znajdowało się w niewłaściwym miejscu. Zacząłem odkładać każdy przedmiot od razu po użyciu. Nauczyłem się ścielać łóżko zaraz po wstaniu, co tworzyło natychmiastowe poczucie porządku, które pozytywnie wpływało na cały dzień. Te mikrorutyny, które zajmowały zaledwie kilka sekund, wyeliminowały potrzebę dużych, stresujących reorganizacji w weekendy. Utrzymanie porządku stało się prawie niewidoczne, naturalnie zintegrowane z codziennym rytmem dnia. To była rewelacja, by zrozumieć, że prawdziwa organizacja nie wymaga dużych, skoncentrowanych wysiłków, ale konsekwencji w małych działaniach. Szóstą zasadą było nadanie intencjonalności każdemu przedmiotowi w domu. Zacząłem selekcjonować przedmioty nie tylko pod kątem ich funkcjonalności, ale także radości, jaką przynosiły do mojego życia. Stopniowo wymieniałem przedmioty czysto użytkowe na takie, które spełniały tę samą funkcję, ale dodawały także piękno i znaczenie. Prosta wymiana plastikowych kubków na dwa kubki ceramiczne ręcznie robione odmieniła prostą czynność picia wody w moment docenienia. Wymiana wielu dekoracyjnych poduszek na jedną, wykonaną z naturalnego materiału w kolorach, które naprawdę mi się podobały, wprowadziła większą harmonię wizualną do salonu. Zdałem sobie sprawę, że przedmioty wybierane z zamysłem tworzyły inne połączenie z przestrzenią. Naturalnie lepiej dbałem o to, co naprawdę ceniłem. Siódma zasada, być może najbardziej transformacyjna, polegała na zrozumieniu domu jako żywego bytu, który odzwierciedla i wpływa na nasze wewnętrzne życie. Zacząłem traktować każde pomieszczenie z takim samym troskliwym i szacunkowym podejściem, jakby było bliskim przyjacielem. Zauważyłem, jak różne aranżacje wpływają na mój nastrój, moją energię, a nawet myśli. Przeorganizowałem salon, aby ułatwić rozmowy, ustawiając wygodne siedzenia naprzeciwko siebie, zamiast kierować je wszystkie w stronę telewizora. W sypialni usunąłem rozpraszające elementy, takie jak urządzenia elektroniczne i przedmioty związane z pracą, przekształcając ją w prawdziwe sanktuarium do odpoczynku. W kuchni stworzyłem małą przestrzeń dedykowaną uważnemu parzeniu herbaty, gdzie mogłem świadomie robić przerwy w ciągu dnia. Wdrażanie tych zasad miało charakter stopniowy, pomieszczenie po pomieszczeniu. Zacząłem od wejścia do domu, genkan, jak nazywają to Japończycy, tworząc przestrzeń przejściową między światem zewnętrznym a wnętrzem, mały stół na klucze i korespondencję, ławka do wygodnego zdejmowania butów, minimalistyczny wieszak na niezbędne płaszcze.
Ta strefa przejściowa stała się codziennym rytuałem, który pozwalał zostawić zmartwienia zewnętrzne, zanim wejdę do sanktuarium domu. W salonie skoncentrowałem się na tworzeniu środowiska, które sprzyja zarówno towarzyskości, jak i chwilom samotnej kontemplacji. Usunąłem nadmiar mebli, pozostawiając tylko najwygodniejszą sofę, dwa fotele i wielofunkcyjną ławę. Ściany, wcześniej pokryte obrazami i dekoracjami, zostały uproszczone, aby pomieścić tylko dwa dzieła sztuki, które naprawdę współbrzmiały z moją esencją. Efekt był przestrzenią, która oddychała, zapraszając zarówno do ruchu, jak i do odpoczynku. W kuchni transformacja była szczególnie znacząca. Usunąłem wszystkie przybory z blatów, pozostawiając jedynie czajnik do codziennego użytku i małą doniczkę z świeżymi ziołami. Przeorganizowałem szafki, tak aby każdy ruch związany z przygotowaniem jedzenia odbywał się naturalnie, bez przeszkód czy zbędnych poszukiwań. Wyeliminowałem urządzenia o nałożonych funkcjach, zatrzymując jedynie te, które faktycznie regularnie wykorzystywałem. Efektem była kuchnia, która zapraszała do świadomego przygotowywania potraw. Gotowanie przestało być stresującym zadaniem i stało się niemal formą medytacji. Prostota przestrzeni pozwalała na całkowite skoncentrowanie się na procesie przekształcania składników w pożywne posiłki. Bez wizualnych rozproszeń w postaci dziesiątek przedmiotów, każdy etap przygotowania zyskiwał nowy wymiar sensoryczny. W biurze wyzwaniem było stworzenie środowiska sprzyjającego skupieniu, bez przytłaczającej surowości. Usunąłem wszystko z biurka poza niezbędnymi rzeczami do bieżącego zadania. Stworzyłem prosty system archiwizacji, w którym każdy dokument miał swoje konkretne miejsce, łatwe do zidentyfikowania. Wymieniłem niewygodne krzesło na takie, które odpowiednio wspierało postawę i zapraszało do pełnego zanurzenia się w pracy. Rezultatem była transformacja jakości pracy wykonywanej w tej przestrzeni. Bez ciągłych bodźców wizualnych mój umysł naturalnie wchodził w stan przepływu, pozwalając na głęboką koncentrację przez dłuższe okresy. Zadania były realizowane bardziej efektywnie i kreatywnie. Biuro przestało być miejscem stresu i stało się zaproszeniem do znaczącej pracy. W sypialni transformacja podążała za japońską zasadą, że przestrzeń, w której śpimy, powinna być wyłącznie dedykowana odpoczynkowi. Usunąłem telewizor, urządzenia elektroniczne i wszelkie przedmioty związane z pracą lub nauką. Łóżko zyskało prześcieradła z naturalnej bawełny w delikatnych kolorach, a stolik nocny został uwolniony od zbędnych przedmiotów, pozostawiając jedynie książkę, szklankę wody i małą roślinę.
Firany zostały zastąpione innymi, które lepiej blokowały światło, tworząc sprzyjające warunki do głębokiego snu. Wprowadziłem nawyk codziennej wentylacji sypialni, nawet zimą, co pozwalało na odnowienie powietrza. Ta transformacja zaowocowała bardziej regenerującymi nocami i bardziej energetycznymi porankami. W łazience skoncentrowałem się na stworzeniu przestrzeni, która zachęcałaby do funkcjonalnej higieny oraz do chwil świadomej troski o siebie. Zorganizowałem produkty w małych tacach, grupując je według funkcji. Usunąłem nadmiar ręczników, pozostawiając tylko to, co niezbędne, złożone w sposób zajmujący minimalną ilość miejsca. Dodałem małą drewnianą ławkę, na której mogłem usiąść na chwilę zadumy podczas dłuższej kąpieli. Te fizyczne zmiany w przestrzeni szybko zaczęły wpływać na inne aspekty mojego życia. Zauważyłem, że praktyka wykonywania jednej rzeczy naraz, z pełną uwagą, naturalnie przenosiła się na organizację domu. Podczas posiłków zacząłem jeść bez rozproszeń, delektując się każdym kęsem. W rozmowach nauczyłem się słuchać z pełną obecnością, nie planując w myślach następnych słów. W pracy odkryłem moc poświęcania bloków czasu na konkretne zadania, bez ciągłych przerwań związanych z multitaskingiem. Korzyści z tego podejścia szybko stały się oczywiste we wszystkich obszarach. Moja produktywność wzrosła, mimo że poświęcałem mniej godzin na pracę. Mój sen znacząco się poprawił, mimo krótszego czasu spędzonego w łóżku. Moje relacje pogłębiły się, mimo że spędzałem mniej czasu w towarzystwie innych. Jakość zastąpiła ilość w każdym aspekcie życia. Nauczyłem się również, że prawdziwa organizacja to nie stan końcowy do osiągnięcia, lecz ciągła praktyka, codzienny związek z przestrzenią. Są dni, kiedy idealny porządek nieco się załamuje i to jest naturalne. Różnica polega na tym, że teraz mam proste systemy, które pozwalają mi wrócić do równowagi bez nadmiernego wysiłku. Praktyką, którą wdrożyłem, jest 5-minutowy reset codzienny. Przed snem poświęcam kilka minut na przywrócenie przedmiotów na swoje miejsca, przygotowanie kuchni na następny poranek oraz krótką organizację tego, co będzie potrzebne na kolejny dzień. Ten mały wieczorny rytuał zapewnia, że każdy nowy dzień zaczyna się z jasnością i porządkiem, bez stopniowego gromadzenia się małych nieporządków. Kolejnym ważnym odkryciem było zrozumienie, że proces upraszczania nigdy nie jest naprawdę zakończony. To niekończąca się spirala doskonalenia. Z każdym cyklem organizacji staję się bardziej wrażliwy na to, co naprawdę ma znaczenie, bardziej zdolny do identyfikacji tego, co naprawdę służy mojemu obecnemu życiu. Przedmioty, które wydawały się niezbędne w pierwszym cyklu organizacji, często okazują się zbędne w drugim lub trzecim. Zauważyłem również głęboką więź między jasnością przestrzeni fizycznej a jasnością umysłu. W dniach emocjonalnego zamieszania lub trudnych decyzji prosty akt zorganizowania szuflady lub posprzątania powierzchni często przynosi zaskakujące wglądy w pozornie niepowiązane kwestie. To tak, jakby zewnętrzny porządek tworzył warunki, aby umysł również znalazł swoje własne wzorce jasności. Wpływ na finanse również był zauważalny. Praktyka starannego wybierania każdego przedmiotu, który wchodzi do domu, naturalnie przedłużyła się na decyzje zakupowe. Rozwinąłem nawyk głębokiego kwestionowania rzeczywistej potrzeby i trwałej wartości każdej potencjalnej nabycie. Wynikiem tego była znacząca redukcja zakupów impulsywnych i bardziej świadome kierowanie zasobów na doświadczenia i przedmioty naprawdę znaczące. Jednym z najpiękniejszych aspektów tej podróży było dostrzeganie, jak relacja z przedmiotami uległa transformacji. Zaczęłam postrzegać każdy element w domu nie jako martwą własność, lecz jako coś, co również wymaga troski i uwagi. Opracowałam małe rytuały konserwacji, polerowanie drewnianego stołu naturalnym olejem, szycie niewielkiej dziury w jeszcze użytecznej odzieży, staranne czyszczenie noża przed jego schowaniem. Te gesty troski, z dala od bycia nużącymi obowiązkami, stały się momentami połączenia i wdzięczności. Zdałam sobie sprawę, że posiadanie mniejszej liczby przedmiotów, ale głębokie dbanie o każdy z nich przynosiło znacznie bardziej trwałą satysfakcję niż ciągłe nabywanie nowych rzeczy. Przedmioty nabierały historii, rozwijały własną patynę świadomego użycia, stawały się prawdziwymi towarzyszami podróży, a nie wyrzucanymi towarami. Kolejnym odkryciem była moc transformująca codziennych rytuałów. Przekształciłam dawne automatyczne czynności w chwilę pełnej obecności. Poranne parzenie kawy stało się rytuałem, który angażował wszystkie zmysły. Aromat świeżo mielonych ziaren, dźwięk wrzącej wody, widok ciemnego płynu powoli napełniającego filiżankę, dotyk ciepłej ceramiki w dłoniach, a na koniec złożony smak przy pierwszej świadomej degustacji. Te mikromomenty pełnej świadomości, rozrzucone w ciągu dnia, tworzyły naturalne pauzy w przyspieszonym rytmie współczesnego życia. Funkcjonowały jak kotwice obecności, które naturalnie spowalniały umysł i wprowadzały inną jakość do doświadczenia czasu. Proces odczepienia ujawnił także zaskakujące aspekty mojej własnej tożsamości. Odkryłam, ile z tego, co przechowywałam, było związane nie z moimi aktualnymi potrzebami czy radościami, ale z przeszłymi lub wyimaginowanymi wersjami mnie samej. Ubrania, które już na mnie nie pasowały, ale reprezentowały konkretny okres w życiu. Książki, których nigdy nie przeczytam, ale które budowały intelektualny wizerunek, z którym się identyfikowałam.
Sprzęt do hobby, które nigdy naprawdę nie rozwinęłam, ale który symbolizował, kim chciałabym być. Uwolnienie się od tych przedmiotów oznaczało także uwolnienie się od przestarzałych oczekiwań wobec mnie samej, co otworzyło przestrzeń na bardziej autentyczne połączenie z tym, kim naprawdę jestem w teraźniejszości. To był proces szczerości i akceptacji, który wykraczał poza proste uporządkowanie rzeczy. Jedna z najgłębszych przemian miała miejsce w moim stosunku do czasu. Praktyka wykonywania jednej rzeczy na raz, z pełną obecnością, naturalnie stanęła w opozycji do kultury szaleńczej produktywności, w której żyjemy. Odkryłam, że zadania realizowane z pełną koncentracją nie tylko były kończone w lepszej jakości, ale często wymagały mniej czasu niż wtedy, gdy były wykonywane wśród ciągłych rozproszeń. Moja agenda również przeszła proces minimalizmu. Podobnie jak usunęłam zbędne przedmioty z domu, zaczęłam eliminować zobowiązania i aktywności, które nie przynosiły realnej wartości w moim życiu. Stworzyłam puste miejsca w kalendarzu, okresy bez określonego planu, zarezerwowane na to, co w danym momencie okaże się najpotrzebniejsze lub najinspirujące. Ta bardziej płynna relacja z czasem przyniosła uczucie przestronności w życiu. Dni przestały być wyścigiem z czasem i stały się naturalną sekwencją momentów, z każdym o własnym rytmie i celu. W codziennym życiu opracowałem kilka prostych technik, które ułatwiły mi utrzymanie tego stylu życia. Jedną z nich jest to, co nazywam zasadą wejścia i wyjścia. Na każdy nowy przedmiot, który wchodzi do domu, musi wypaść coś z tej samej kategorii. Nowa książka? Oddaje starą. Nowy element odzieży? Stara znajduje nowy dom. Ta prosta praktyka zapobiega stopniowemu gromadzeniu rzeczy, które z łatwością mogą podważać wysiłki w zakresie organizacji. Inną praktyką było stworzenie skrzynki oczekiwania, wyznaczonego miejsca na przedmioty, co do których mam wątpliwości, czy naprawdę powinienem je zatrzymać. Zamiast podejmować natychmiastową decyzję pod presją emocjonalną, wkładam przedmiot do skrzynki z datą. Jeśli po 3 miesiącach nie poczuję potrzeby jego odzyskania, będzie jasne, że mogę go uwolnić bez wyrzutów sumienia. Prowadziłem również zwyczaj regularnych przeglądów każdej części domu. Nie chodzi o wielkie reorganizacje, ale o przyjazne rozmowy z przestrzenią, sprawdzając, czy sposób, w jaki rzeczy są zorganizowane, nadal wspiera obecny bieg życia. Ta elastyczność w dostosowywaniu systemów w miarę zmieniających się okoliczności jest kluczowa dla utrzymywania organizacji jako czegoś żywego i istotnego. Szczególnie wyzwalające było zrozumienie, że prawdziwa organizacja nie polega na estetycznej perfekcji, ani na dostosowywaniu się do zewnętrznych norm, ale na tworzeniu środowiska, które szczerze wspiera mój unikalny sposób życia. Moja obecna organizacja może nie być wystarczająco fotogeniczna dla magazynów wnętrzarskich, ale doskonale działa dla mnie, a ta autentyczność przynosi satysfakcję, której żadna zewnętrzna akceptacja nie mogłaby zapewnić. Wpływ tej transformacji rozciągnął się znacznie dalej niż mury mojego domu. Przyjaciele i rodzina zaczęli dostrzegać zmiany, nie tylko w przestrzeni fizycznej, ale także w jakości mojej obecności. Rozmowy stały się głębsze, ponieważ nauczyłem się słuchać z tą samą uwagą, jaką poświęcałem pracom domowym. Moja zdolność do prawdziwego bycia obecnym podczas spotkań tworzyła inną jakość połączenia. Niektórzy przyjaciele, zainspirowani transformacją, której byli świadkami, poprosili o pomoc w rozpoczęciu podobnych procesów w swoich własnych domach. W tych momentach dzielenia się zdałem sobie sprawę, że prawdziwe piękno tego podejścia leży w jego uniwersalności. Niezależnie od wielkości domu, składu rodziny czy zasobów finansowych, podstawowe zasady można dostosować do każdego kontekstu. Rodziny z dziećmi mogą uprościć rutyny i stworzyć systemy, które promują autonomię i odpowiedzialność od najmłodszych lat. Osoby w bardzo małych przestrzeniach mogą korzystać z zasad wielofunkcyjności i organizacji pionowej. Ci, którzy mieszkają z innymi, którzy nie dzielą tego samego zainteresowania, mogą zacząć stosować zasady jedynie w swoich osobistych przestrzeniach. Refleksjonując nad tą drogą transformacji, dostrzegam, że to, co początkowo wydawało się tylko organizacją przedmiotów, okazało się ścieżką do samopoznania i obecności. Nie chodziło tylko o stworzenie pięknej przestrzeni, ale o stworzenie warunków dla bardziej świadomego i znaczącego życia. Prawdziwą nagrodą nie było perfekcyjnie zorganizowane życie, chociaż to z pewnością jest przyjemne. Prawdziwą nagrodą było odkrycie nowego sposobu bycia na świecie. Sposobu wolniejszego, bardziej uważnego, bardziej związanego z każdym momentem i każdym gestem. Sposobu, który dostrzega piękno w prostocie i sens w najcodzienniejszych czynnościach. Jeśli zaczynasz swoją własną podróż transformacji, pamiętaj, zacznij od małych kroków. Jedna przestrzeń, jedna szuflada. Pozwól sobie prawdziwie zaobserwować, co się tam znajduje, zanim zaczniesz jakiekolwiek zmiany. Delikatnie kwestionuj każdy przedmiot. Pytaj siebie nie tylko, czy jest użyteczny, czy ładny, ale czy naprawdę służy życiu, które chcesz teraz stworzyć. Pamiętaj również, że jest to głęboko osobisty proces. Nie ma magicznej liczby przedmiotów, które powinieneś posiadać, ani konkretnego wzoru estetycznego do naśladowania. Prawdziwą miarą sukcesu jest to, jak się czujesz w danej przestrzeni. Uczucie spokoju, gdy wchodzisz do pokoju, łatwość w znajdowaniu tego, czego potrzebujesz, jakość twojej obecności, gdy przebywasz w każdym pomieszczeniu. I może najważniejsze, Miej cierpliwość do siebie. Prawdziwa transformacja odbywa się w spirali, a nie w liniowych szeregach. Będą chwile regresu, dni, w których chaos wydaje się powracać, okresy, w których stare nawyki odżywają. To część podróży. Ważne, aby powracać, zawsze z delikatnością, do praktyki obecności i intencjonalności. Dom, który tworzymy, jest ostatecznie odzwierciedleniem życia, które wybieramy żyć. Gdy upraszczamy nasze przestrzenie, jednocześnie klarujemy nasze priorytety. Gdy świadomie dbamy o nasze otoczenie, jednocześnie pielęgnujemy naszą zdolność do bycia w pełni obecnym w teraźniejszości. Praktyka robienia tylko jednej rzeczy naraz, z pełną uwagą, jest potężnym antidotum na fragmentację nowoczesnego życia. To zaproszenie do zwolnienia tempa, do zgłębiania, do naprawdę zamieszkania w każdej chwili, zamiast tylko szybko przechodzić do następnej. I to jest, moim zdaniem, prawdziwy, ukryty skarb w pozornej prostocie tego podejścia. Poza uporządkowanym domem, poza zoptymalizowanym czasem, poza jaśniejszym umysłem, znajduje się możliwość życia w pełni, gdzie każda aktywność, niezależnie od tego, jak mundana się wydaje, doświadcza się w całości, gdzie piękno może być znalezione w najprostszym geście, a każdy moment zawiera możliwość pełnej obecności. Zachęcam Cię do rozpoczęcia swojej własnej podróży, nie jako dążenie do perfekcji, ale jako ciekawą eksplorację tego, co może się wydarzyć, gdy zaczynamy upraszczać, aby wzmocnić to, co naprawdę ważne. Jeden krok naraz, jeden przedmiot naraz, jeden moment naraz. Przemiana zaczyna się teraz, dokładnie tam, gdzie jesteś. Podziel się tym błogosławionym wideo, aby mogło dotrzeć i pomóc innym ludziom takim jak ty i ja. Nie zapomnij kliknąć przycisku subskrybuj, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Bardzo dziękuję z całego serca za bycie częścią naszej wspólnoty wiary. Jeśli chcesz trochę bardziej wesprzeć nasz kanał, rozważ zostanie członkiem naszego kanału. Zostawiam tutaj jeszcze dwa filmy, abyście mogli kontynuować swoje poszukiwania. Dziękuję i niech Bóg błogosławi wszystkich. Do zobaczenia.